Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Lola, jest ze mną Adam.
Cześć.
Gramy Rankeda.
Zaś.
<laughs> Zaś.
<laughs> Jaki tryb ma głos po angielsku, ja nie mogę.
Ja jestem na dżungli, on jest na topie. Zobaczymy, jak to będzie. Obyśmy wygrali.
Ty wiedziałeś, że można zmniejszyć sobie ten, ten?
Co?
Te wszystkie paski zdrowia, mapkę.
No. Piąta zawsze, on ma takie to małe, nie? Ja tego tak nie lubię, nie lubię na jego kompie grać, nie? Ja to mam zawsze duże.
A ja właśnie ja sobie to zmniejszam właśnie ostatnio cały czas. Bo kurde, dużo lepiej mi się z tym gra, szczerze mówiąc. Więcej widzę.
Daj się to na zero, po co w ogóle ci... Po co w ogóle to wiedzieć?
<laughs> I tak
Znaczy skalacza to serio.
Okej. Okay. Jaki teraz pusty ekran się wydaje. Ja mam tylko wszystko takie małe. Ej.
No ja też czat tylko.
Ej, wiesz jak się dodaje punkty na samej klawiaturze bez naciskania te plusiki?
E, no, kontrol i numerek.
Litera.
E, nie, cyferka.
Jak cyferka.
Aha, literka, no dobra. Kurde.
<laughs> Ja się teraz tak zastanawiam, o co chodzi.
Teraz mówię cyferka, co? Gdzie te cyferki w ogóle?
In the battle. Jaki głos.
Chyba sobie też zrobię angielski, nie? Tak mnie kusi.
Ci powiem, że nic takiego nie daje to.
No nie. Dobra, szybki taki. Dobra, już na początku.
O, ładnie. Aha, bo ty tego. A myślałem, że myśmy tak zranili coś.
Ta, tak szybko.
No właśnie, ja patrzę, tak ta Orianna akurat zrobiła to swoje E. I ja myślę, kurde, fajny damage.
Jakby tak szybko to było, nie? Jakie to by było O P?
Joadu będzie mi się wkurzać to, że on się leczy.
No. Hecarim na początku jest tak ciężko nim na dżungli, nie?
Każdą postać na początku według mnie jest na, na...
Mm-mm. W W jest tak lightowo.
No, W W tak, no tak. Zwracam honor. To muszę przyznać, że tak.
To kurde, to jest taka postać.
O, ale mnie trafił. Ale mnie trafił.
To już cię obił.
No ja go też, nie, no. Bo ja cały czas go bijam i on mnie trafił akurat.
Aha.
O, ale dostał krytyka.
No, widzę właśnie. Weź mu na F wiedź.
No nie mam E właśnie, a chcę. Muszę czekać.
Aż popatrzę na tą pierwszą krew.
A, i dostałem.
I dawaj go, Q. No, nice. Ja, a mnie ja tu, kurde... Patrzę się na ciebie, nie? A mnie tu prawie stwory zabiły.
Ja też tak często mam.
O, tu jest Nocturne.
Ty nie padaj tam.
Chodź, Orianna.
No, kontrol, kontrol.
Orianna!
Już za późno pewnie. No.
Nie.
Masz reda?
Mhm.
To spoko. Ty nie używaj smite'a na początku, bo ci kiedyś weźmie tak.
Kiedyś, opie, nie dziś.
<laughs>
I teraz chwila prawdy, czy zrobię jeszcze to. Wątpię, poczekam chwilę.
No zrobisz, bo tu masz tego heala ze swojego tego, nie?
No niby tak. E, nie zrobię. Mogłem czekać na smite'a.
<laughs> No a co, masz tyle samego czasu czekać, to ja bym się cofnął na twoim miejscu. Przecież smite'a użyłeś na reda dopiero.
No. Dobra, złożę ten pierwszy item, żeby ta dżungla jakoś lejtowo szła. I zaczniemy teraz od dołu. No, Orian nie będę musiał zrobić blue, bo ona bez blue to jest papierowa. Patrz to! No, G J. Flash niepotrzebny, ale G J. A na bocie są we dwóch. Pacyk, dup, jeb. Też kill. Nie, nie ma killa. Już myślałem, że jeszcze na bocie skillali.
Je!
Dead?
Musiałem. Nie. Musiałem flashnąć.
Ja tak patrzę, nagle ktoś tam wyszedł.
Nocturne tu jest jak coś.
No widzę.
A tak fajnie go obiłem i musiałem się cofnąć. Ja nie mogę. On się teraz leczy.
Ma potki padasz?
No potki to z, jak zabije stwora też się leczy, nie?
To go zmienili, nie? Nie pamiętam, żeby coś takiego miał kiedyś.
Co? Zawsze miał.
Serio?
No.
Lol.
Aj! Kurde, on fajnie umie trafiać z tego kół, jeszcze ani razu mi się uniknąć go nie udało.
Dobra, idę.
Do mnie?
No.
To spoko.
Easy man.
Jest.
Dobra.
Ale że zrobił. On ma chyba flesza. Je!
Co? Co?
Nie! Nie wierzę. Dobra, ale farmy nie bierz.
A, dobra. To będę ci tylko szybko społkował, żeby tą wieżę mu obić, żeby się przestraszył.
To dawaj.
No szybko. Się wychiluj. Jak to Nocturne zaraz bije.
Sam Nocturna się nie boję. Ale fuksa miał.
No. Dosłownie jeden hit mój, żeby go Red zabił, nie?
Nawet nie jeden hit. Daj sobie spokój, to było tak mało H P.
No to ale jeden hit, żeby go red dobił, nie? Ten...
No, no, no.
Dawaj, dawaj do końca. Albo...
Cofnij, żeby wieża nie biła ciebie.
No. Dobra, dwie potki użyjemy.
Dobra. Git.
<laughs> Siódma minuta.
Jeszcze mi expa. <laughs> Dobra. Fajnie szybko poszło.
Ije!
Co?
On tam wyskoczył, nie?
Kto?
No czołgacz. A ja akurat cofłem.
No teraz. E, tam ty many i tak nie miałeś co chciałeś zrobić. dziewięćset siedemdziesiąt siedem. Kurde, ja muszę wszystko robić na klawiaturze, bo to takie małe wszystko teraz. <laughs>
No. Ori blue, ori blue, ori, ori blue.
No i ładnie, mają po pierwszym towerze wszyscy plus sto pięćdziesiąt golda. Wszyscy happy. dwa zero czy trzy zero? trzy zero.
Trzy.
Ja tego nie widzę. <laughs> Ja muszę...
Sra mnie to, ona nie chce blue, to nie.
No właśnie.
Chciałem dać, pisałem, pingowałem. Mam wysrane na nią.
No bo ona już ma ten kielich z Grala i jedną potkę tego many. Ej, my możemy go teraz łatwo się zabić. Nie ma flesza, towera.
No wiem, wiem, wiem właśnie.
O, pięknie. Ej, Mider ganknął i zginął. <laughs>
Co za down. Dobra, ja wbiję od boku, tyłu. No musisz bić od razu, nie? Teraz.
Ha, wiedziałem, że to trafi. Już mnie chciał jeść.
Widziałem. Dobra, zostawiam ci to.
I pięknie.
pięć zero, ale ich ciśniemy nieziemsko.
No i dobrze. Nawet ulta nie musiałem zużyć.
Abyśmy to wygrali, bo to się nagrywa, nie?
<laughs>
Jakbyśmy też jeszcze przegrali, nie? Jak ja bym się zdenerwował, nie?
I full H P. Red jest.
Wiem, widzę, idę właśnie. O, minionek mi dał. Expa. O, ile jest red? Czy tam Nocturne nie przebywał przed chwilą? Nie.
Dobra, ja się cofnę.
A ja mi da ganknę.
To czekaj na mnie, ja też tam się przejdę. W trzech tam wparujemy w nią.
No okej.
Już tam idę. Ej, Nocturne na bocie. Aj, Orianna niepotrzebnie ją.
I co tam będzie dead?
Nie widzę.
Dead.
Co, wbijamy pod tower? Ja mogę stankować.
Czekaj.
Ło.
Nie wiem, czy ona jej sama nie rozwali. Uuu.
Ja mam jeszcze ulta jak coś.
Dobra, i ciśniemy wieżę.
O, asystę sobie zebrałem.
Gitara.
No.
Ja od razu wpadam tam na bota.
Idę z tobą, bo ja na, na topie i tak nie mam co robić na razie.
Okej.
Jeszcze miniona.
No. Dobra. Ja zultuję Twitcha. Aby ten gnojek nie tego.
No oni tak spieprzy pewnie na niewidce, coś mi się wydaje, bo oni mają tutaj pewnie warda.
Kurde. Zaraz zobaczymy. Uh-uh, ja. Dobra, wal to.
Cholerne roślinki. E. Dobra, nie warto, nie warto. Joch, ty żeś mu wziął H P.
<laughs>
Fajnie. Ej, tam Orianna jest.
Tam jest Orianna.
Ej, Elisandra.
Nawet nie wiem, z czego mu wziąłem tyle H P, nie?
O, a ta tu.
O, tam jest kurde, wy się bijecie czy co?
No, my się tutaj ten... Trochę tłuczemy tak jakby.
Nie, ja uciekam. Zorałem na ulcie. Ej, zginiesz, zginiesz.
Aj. Niepotrzebnie.
osiem jeden, ej, topa ci jedzie. Podbiję tam szybko. Kurde, hapsy.
Też tam lecę zaraz.
Hapsy szybciej, hapsy szybciej. Dobra. On cię bałem spuszuję coś, myślę.
Nie, nie spuszuję, nie zdążę chyba. Chociaż nie, minionów ma sporo, to spuszuję. A co?
Nie, on już ucieka.
Pewnie Orianna śpiewa.
A, no, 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 no. Warda tam muszą mieć.
Git. I wszyscy mi farmę idą brać.
Ja nie idę na farmę.
<laughs>
Ja idę zobaczyć, czy przypadkiem w krzakach nie ma.
Nie. Co ty?
Nie. Chodź mi da, chodź mi da.
Fajnym idiotą. Czekaj.
No zgarnij jeszcze jedną falę tutaj zaraz. Chociaż nie musisz nawet.
Nie, dobra, nie idę na mida, bo to nie ma, nie warto.
Ja idę, ja tu zgankuję. Uuu.
osiem dwa i tylko bot feeduje.
No.
O. Jeszcze gorzej.
Shit, man.
I no nie padnijcie.
Uciekła wam? Aha, tam jest.
No. Zrobiłem, wiesz co, znaczy ja i Orianna my głupio zrobili, bo ona tego.
Aj.
Ona zultowała, nie?
No.
Kiedy ja... Czekaj. Kiedy ja zrobiłem E.
Aj, było trzeba gadać, ja bym ci poszedł pomóc.
A ja nie wiedziałem, że on do mnie tepnie.
O, fajnie.
No, no, no. Je, dobrze, żeś go podpalił, nie? Jeszcze mam asystę, nice. Orianna ogarnia i to bardzo. O, blue, ej. Ale nie, nie, nie.
Tu jest Twitch.
Nice'owo. Ja idę nasze blue sobie zrobić.
Dostał slowa. Chciałabyś.
Chciałabyś, chciałabyś. Mam jeden, jeden, dwa.
Co ty, ja tam nie idę, Kate, cofnij. Dobrze się zapowiada meczyk.
No, jak na razie bardzo dobrze. Nocturne topa. Ja sobie tutaj zrobię dżunglę. I wbijam na topa. Mam ulti jak coś.
Ja go zabiję sam, szczerze mówiąc, bo mam reda. Nie ucieknie mi.
Dawaj.
Ha, chciałbyś.
O, ale żeś go wywalił, nie?
Ty, ja nie mam tego! Ulta.
No kurde.
Ale żem spieprzył.
Tu jest.
No bierz go, bo ja nie mam H P już. Dasz radę, nie?
Bu. Dawaj ty, ej.
Ej, Hogat!
Chodź tu.
Ma slowa. Ale żeś go odepchnął ode mnie, ja bym go spowolnił. Dobra, cofnij, cofnij. Bo ja ulta dalej nie mam. Ej.
On, on mnie zje.
Nie.
Nice. <laughs> Dobra, to wyszło pro, nie?
Dobrze, że miałem reda, bo bym go nie spowolnił.
No.
Też nam się poszczęściło.
Gdzie są wszyscy? Dobra.
No.
O, shit.
A, bo ty nie masz H P. Ja bym ją zabił.
Jest od nich red. Idziemy reda zobaczyć.
No to idź, ja tutaj tą, tą wezmę Lisandrę.
Okej. Orianna tutaj puszuje spokojnie.
Ej, patrz, ona do mnie przyszła sama.
Serio. No.
No i fleszła.
Fest.
Aj, kurde!
O!
Ostatni hit wieży weszedł.
No, no, no.
Ale jest git. Cholernego slowa ma. I sześć jeden.
Ale ich wyprzedziłem.
Hm.
Red znowu jest, kurde. Ja to idę na gonka. Dobra, albo nie idę gonka. dziesięć sekund do ultiego.
Nie zabijecie go, bo on już niewidki się robi. Zabijcie tą tą. O, ale was zrobiła. No. Nie masz ulta. Masz.
Ale nie będę używał ulta na jedną postać.
To znaczy mi chodziło o Caitlyn. <laughs> No bo ona używa ulta.
A. Myślałem, że do mnie mówisz.
Tak sobie mówiłem w myślach. Znaczy w myślach, na głos, ale się zastanawiałem.
No. Na głos, ale do niej. <laughs>
<laughs>
szesnaście sześć. Nie ma źle. Twitch już, Twitch na midzie już jest.
S S.
Draga by się przydało zrobić.
Yy, to idźcie tam zróbcie. No spróbuję spuszować topa. O ile nikt mi tu nie przyjdzie, bo widzę nikogo na mapie nie ma.
Caitlinka i ta. Zamiast przyjść draga zrobić, to...
Dobra, bo mi tu już dwóch przyszło, pozdro. Dobra, dla wszystkich. Dam sobie tu warda. Bo
Dobra, ja tu takim fastem, fastem. Dobra, nice.
idą do was wszyscy.
Nikt nie idzie, stary.
Twitch do was idzie.
Serio idzie do nas.
No stopo będzie szedł. Albo nie będzie.
Ale to my są w czterech, nie? To wątpię, że coś zrobi nam. No, nie ma bata, żeby tu przyszedł. Albo przyjdzie. Orianna.
Doktor. Czogat. To, żeście go zrobili.
No co?
Za dużo by chciał. <laughs> A oni już odliczają dwie minuty dwadzieścia sekund do sura.
<laughs>
Pięknie.
Nie, na G G nie. Easy. Easy man. Wątpię, żeby się zdążyli jeszcze poddać.
Ja... Je, nie użyłem ulta, ale spieprzyłem.
Zjadźcie.
No. To znaczy ja spieprzyłem, bo mnie i tak by nawet tower, tylko że... Nie wiem czemu nie zwróciłem uwagi na H P.
Aha.
Ej, tego Hogatka macie free killa.
Czekaj, bo my tu inhib rozwalamy.
Ale spieprzyłem.
Dobra, idę tego mida trochę spuszować. Znaczy trochę, tylko te miniony.
Ta Orianna zaraz ginie. Fleszło. Niepotrzebnie flesza zużywałem, mogę uciec normalnie. Idę topa. Mam siostrę.
Mmm.
Mam siostrę.
Pogięło cię. Ej, ale Caitlyn ma damage, nie?
No, ładny miała damage. Jak krytyka walła wtedy Ezyrze, to pół H P jej zjadło.
A czołgacz też, kurde, fajny świniak, nie ten kwadratek.
Aj, padnie.
Dobra, nawet nie idę.
Cho'Gath oddaje kile.
No. Honorowy skurwysyn. Mm. Dobra, przejdę naokoło. I teraz E. Dup. Dobra, już nawet smite'a nie potrzebuję.
Ej, nam idzie.
Ja już myślałem, że do mnie tepie, nie?
Jest, padł. Flesza zużył jeszcze.
Co jest?
Jest, jest git.
Git, git.
Spróbuję poczekać, może przyjdzie tu Syndra, Lisandra.
No. A na topie jest ten czołgacz, warto by było go zabić.
Dobra, mam tu Lisandrę.
O, już masz killa. Chyba że cię zultuję. Lol, nawet jej to nie pomogło.
Dobra. Spuszymy ten tower, już jest pełny, pewny win raczej.
No. Powinien już być.
Wow!
Ło.
Jak zdjęła, dobra, cofamy. Hogaty mimo wszystko ma trochę damage'a. Dobra, cofnijcie, cofnijcie, bo tutaj ich trzech jest na trzech.
On to chyba je... On to chyba jedyny ma damage. Ej, ej, ej.
Nie zabiję jej.
Nie ma takiej opcji w ogóle.
To był twój błąd. O nie, nie tak łatwo.
No ale zbieram asysty, kurde, support mnie. Przepięknie, nie ma co. Wbijamy w niego. Ja mam ulta.
A ja nie mam w ogóle nic. Nawet H P nie mam.
No to chuj, to ja wbijam.
A, już chciałem. No i podpalił.
Ja, ja myślałem, że ty go skajsiłeś jeszcze, nie?
No ja właśnie chciałem tym wilkiem go dobić.
Ej, po nasze miniony. My się bawimy inhibem.
No widzę. <laughs> Już good game mają, teraz przegrali.
No, no nie ma szans już wygrać.
O, będzie mnie chciał zabić. Dobra.
Dobra, G G. No, zajebiście.
I tak musimy grać zawsze. To mamy w stu procentach wygrane.
No. Dobra, to żegnamy się z wami. Na razie, cześć.
Na razie wszystkim.
No.